Cześć Asia, bardzo miło Cię widzieć, bardzo młodo wyglądasz, świetnie.
Jejka, dziękuję. Odmłodniłam się, słuchaj, sportem. Naprawdę. Zaczęłam być tenisistką i naprawdę kocham to robić i wydaje mi się, że jestem coraz młodsza.
Dobra, ale to myślisz, że wysiłek, czy co to powoduje?
Wiesz co, ja nie wiem, ale to jest tak różnorodny ruch i tak wielu partii mięśni ciała i w ogóle jeszcze do tego trzeba myśleć. Naprawdę mi to dużo dało.
A co jeszcze robisz, żeby zachować młodość?
Staram się dużo spać, chociaż mi to nie zawsze wychodzi. Dużo piję wody. No i cóż, nie piję dużo alkoholu, bo to też jest niedobre, odwadnia organizm. Co jeszcze robię?
Ty chyba też nie często chodzisz w makijażu, nie?
Nieczęsto chodzę, właściwie w ogóle nie chodzę w makijażu i co jeszcze? I w ogóle nieczęsto bywam. Bywam raz na parę lat.
No właśnie, jestem bardzo zaskoczony twoją obecnością, co cię w ogóle do Polski sprowadza.
Do Polski sprowadza mnie ciepła pogoda, przynajmniej sprowadzała, bo było ciepło przez długi czas. A teraz co mnie sprowadza? Teraz mnie sprowadza głównie szkoła dzieci, szkoła i przedszkole. Tak naprawdę i powiem szczerze, że gdyby nie to, no to pewnie byłabym więcej tam, bo byłoby mi cieplej.
A dlaczego nie mogliście znaleźć tam szkoły, żeby dzieci uczyły się tam?
Dlatego, że nasza starsza córka jest w szkole muzycznej, która jest bardzo specyficzną szkołą, ponieważ jest to szkoła państwowa, szkoła muzyczna. Tam też są takowe, ale moja córka jest w takiej szkole dosyć, no jakby to powiedzieć, żeby tutaj nie użyć zbędnych słów, ale wymagająca bardzo i jak sprawdzaliśmy, to tam takich wymagających szkół nie ma. Ona po prostu rzeczywiście dosyć dobrze sobie radzi na tym flecie i dopóki ona sobie dobrze radzi, a my nie mamy alternatywy w postaci akurat miejsca, w którym my mamy dom, no to nie możemy tam mieszkać.
To teraz wszystkim spadł kamień z serca, bo oni wszyscy myśleli, że wy na stałe tam pojechaliście.
Znaczy my mieliśmy takie zakusy, mało tego, że mieliśmy takie zakusy, to mój mąż nadal je ma. Nie wiem, jak to się skończy, może on tam wyjedzie, a ja będę dojeżdżać. Nie, na razie jesteśmy pół na pół i powiem szczerze, że za parę dni już nas tutaj nie będzie.
Dobra, a co się dzieje z domem, jak was nie ma? Ktoś wam pilnuje? Bo w Hiszpanii są takie dziwne prawa, że wiesz, że ktoś może wejść, 3 dni posiedzi i jest jego.
Okupas. Tak, tak się mówi.
Kto to pilnuje?
Słuchaj, powiem szczerze, że to jest prawda. Nie tylko w Hiszpanii, w wielu europejskich miastach nawet o tym nie wiemy, ale wystarczy da, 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 da. Mieć alarm. Jak masz alarm, wszystko wiesz, co się dzieje w twoim domu. Mamy alarm, mamy przyjaciół, znajomych, którzy tam mieszkają na stałe. To nie są takie czasy, żeby się nie dało tego sprawdzić.
A masz jakieś rzeczy obyczajowe, które bardziej podobają ci się tam niż tu?
Tak.
No to co takiego ci się tam bardziej podoba?
Podoba mi się to, że nie ma stresu w życiu, a tutaj jest go bardzo dużo. Podoba mi się to, że człowiek jednak Kultywuję to takie siedzenie długie razem przy stole. To jest fajne. Tutaj, że tak powiem, zdarza mi się to, ale rzadziej. Ale jest też dużo rzeczy, które mi się nie podobają. Na przykład jestem pracoholikiem, tam ludzie w ogóle nie lubią <laughs> pracować, więc na dłuższą metę musiałabym się zmienić, albo przestać chcieć pracować, albo po prostu nie mam jeszcze pomysłu na to, jak to zrobić. Co jeszcze mi się podoba? Podoba mi się chyba też to, że tam nikt nikogo nie ocenia, że każdy ma prawo żyć tak, jak chce. Można chodzić w piżamach, nikt na ciebie nie zwraca uwagi. Można chodzić, nie wiem, w kurtkach zimowych, nawet jak jest ciepło, nikt na ciebie nie zwraca uwagi. To jest dosyć fajne. U nas wystarczy nie pochodzić trochę na Instagramie bez makijażu i już jest się, że tak powiem, człowiekiem, którego ciągle krytykują. Nie wiem za nic.
A jak w ogóle wygląda wasze życie tam? Wy tam non-stop odpoczywacie? Basen, te sprawy?
Wyobrażasz sobie, że my odpoczywamy? My nigdy nie odpoczywamy.
Nie, no nie wiem, wiesz, dlatego postanowiłem, że zapytam.
Więc przede wszystkim to jest tak, że praca w internecie jest taką samą pracą jak każda inna. Tak zwany content się sam nie zrobi, więc jego trzeba zrobić. A ponieważ my jeszcze z Maćkiem jesteśmy takimi osobami, które bardzo często nie żyją z komórką w ręku, czyli nie pokazujemy tego, co aktualnie w danym momencie robimy, więc to wymaga od nas jakiejś tam kreacji. Więc zazwyczaj jest tak, że gdzieś tam poświęcamy czas chociażby na tego rodzaju pracę. Oprócz tego też gramy w tenisa. Mamy tam swojego trenera, pozdrawiamy cię, Michałku, bardzo gorąco. Oprócz tego, na przykład jak jest sezon wakacyjny, to nasze dzieci chodzą tam po prostu na kolonie i na jakieś obozy, zajęcia. Więc to są różne chwile, tak? W święta normalnie gotujemy świąteczne potrawy. Też są sklepy, które nam w tym pomagają. Jest tak naprawdę, powiem szczerze, że jesteśmy tam drugi rok i właściwie trudno powiedzieć. Ja powiem szczerze, że wyliczyliśmy, że ja tam byłam ponad 4,5 miesiąca, więc no, można powiedzieć, że pomieszkuję tam.
A gdzie twoim zdaniem życie jest tańsze, tam czy tu?
Szczerze?
No szczerze, szczerze.
Szczerze tu, czyli w Warszawie, jest bardzo drogo, a tam jest też to miasto takie jak na przykład Malaga czy Marbella bardziej. Jest miastem turystycznym, czyli też jest drogie, więc porównywalnie w sklepach tak samo, porównywalnie tyle samo płacę w sklepie spożywczym jednym jak i drugim. Różnica jest tylko taka, że mieszkam trochę dalej, czyli nie mam tak jak tutaj teraz, kiedy przeprowadziłam się w mieście do miasta, że na przykład mogę nie używać komunikacji miejskiej i wszędzie chodzić pieszo. Tam muszę jeździć autem, czyli po prostu prowadzę samochód i płacę za samochód, tak?
To już tak kończąc naszą rozmowę, na samym końcu zadam ci bardzo częste pytanie do ciebie.
Za paliwo.
Ty na pewno je znasz, odpowiedź też masz wyćwiczoną, ale ludzie uwielbiają o tym słuchać.
Nie, boję się.
Jesteś gotowa? Spodziewasz się w ogóle czegoś, czy nie?
O co ty mnie zapytasz? A tak cię lubiłam. 2 lata cię lubiłam.
Kiedy wrócisz do M jak Miłość?
O nie!
No mówiłem, zapowiadałem, że to będzie pytanie, które często do ciebie pada.
Nigdy, nigdy, nigdy.
A dlaczego jest taka blokada?
Ja nie mam żadnej blokady, ja po prostu zamykam pewne etapy w życiu i idę dalej. Nie wyobrażam sobie wracać tam po takim czasie, nie wyobrażam sobie, po co miałabym to robić. Nie wyobrażam sobie, ja nie odeszłam dlatego, bo nie miałam, nie wiem, bo miałam taki po prostu, taką fanaberię. Ja odeszłam, bo ja byłam bardzo zmęczona tego rodzajem pracy. Dalej jestem.
A co tam cię tak męczyło w tym serialu?
Męczyło mnie to, nie męczyła mnie sama praca, bo uwielbiam aktorów, którzy tam grają i w ogóle i ekipę uwielbiam, naprawdę. Całuję wszystkich od początku i od końca, naprawdę wszystkich tam bardzo lubię. Wiesz, co mnie tam męczyło? Męczyło mnie to, że kiedy zaczęłam być mamą dorastającej córki, która miała szkołę i w określonych momentach miała wakacje, tudzież na przykład ferie zimowe, no to moi koledzy teraz muszą pracować, a ja wyjadę z moją córką na ferie. I to jest chyba dla mnie zdecydowanie ważniejsze.
Ty tam grałaś bardzo dawno temu, gdzie jeszcze nie było dużo regulacji. Czy spotkały cię jakieś nadużycia ze strony produkcji w trakcie trwania?
Co to znaczy nadużycia? Musiałbyś to...
No, że na przykład za dużo musiałaś pracować, wiesz, bo jest kodeks pracy, nie? Ty jesteś tam w pracy.
Jest kodeks pracy. Powiem szczerze, że nie wiem, czy za dużo musiałam pracować, ale na pewno była to praca bardzo trudna częstokroć, ponieważ wstawaliśmy o godzinie 4 i pracowaliśmy wiele godzin na planie, więc to jest pewnego rodzaju ciężka praca. Jak porównam ją ze swoim życiem w tej chwili, a w międzyczasie na przykład jeździłam bardzo dużo z teatrami i w ten sposób zarabiałam na chleb, to powiem szczerze, każda praca wymaga jakiegoś tam poświęcenia. Nie powiedziałabym, że ona była trudniejsza, na pewno była bardziej widoczna. Kompletnie tego nie potrzebuję. To znaczy nie jestem osobą, która musi się pojawiać, nie wiem, na pierwszej stronie czasopism każdego tygodnia. Nie mam takiej potrzeby, nie mam takiej... No, nie potrzebuję tego, więc dopóki tego nie będę potrzebowała, dopóty ta telewizja będzie dla mnie jakimś taką odskocznią. I teraz na przykład raczej czekam na to, aż pojawi się film w kinie, w którym grałam, a nie na to, czy ktoś mi zaproponuje coś w telewizji.
A myślisz, że masz tam drogę otwartą?
Do kina?
Nie, <laughs> do M jak Miłość, ja o jednym.
A do M jak Miłość, Boże, ty zawsze. Raz na jakiś czas produkcja dzwoni i pyta. Tak, mam otwartą drogę, natomiast nadal mówię, że nie uważam, że to jest potrzebne i tak jak mówię, pewnie gdyby żyła moja mama i nie wiem, opiekowałaby się moimi dzieciakami, też byłoby inaczej, ale po prostu ja nie wyobrażam sobie zostawić wtedy, kiedy moje dzieci mają ferie, wyrzucać je, nie wiem, na obozy, wszędzie tam, gdzie tylko można, żeby pójść do pracy. Jeżeli mogę, to zrobić w trochę inny sposób. Jestem matką kwoką, jestem beznadziejnie nudna. Miałam w ten weekend pójść na 3 imprezy, nie poszłam na żadną, więc no, nie jestem dla ciebie dobrym interlokutorem. Idź poszukaj, o widzisz, tam Blanka Lipińska jest, ona na pewno imprezuje.
Ale uwielbiam się z nią, naprawdę, to jest żarcik.
Że tam będą kontrowersje, a tu nie ma kontrowersji.
Tam będą kontrowersje i tam będzie imprezka, a tu jest nic po prostu, nudy na pudy.
Nie no, nie są nudy, my lubimy właśnie takie rzeczy. Zwrócę się do widzów, zrobiłem to dla was, bo to oni chcieli dowiedzieć się o tym M jak miłość.
Znowu? Tyle lat temu?
Ale ludzie tak lubią to wałkować.
Wiesz, niesamowite. A wiesz, jak ja miałam na imię w tym serialu?
No dobrze.
A, patrz, a na nazwisko?
Małgosia. Małgosia, tak? Mostowiak pewnie.
Jezu, wszystko wiesz. A wiesz, jakie miałam wykształcenie?
Tak? Nie no, wyższe na pewno.
Byłam projektantem ogrodu. Dziękuję bardzo, nie oglądał.
I byłaś ze Stefanem byłaś.
Obrażam się. Tak, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo, trzymajcie się, cześć.